Rozdział dziewiętnasty. Jak rozumieć te słowa? I rozdzielił Bóg między światłem i ciemnościami. Nawet niejasność słów Bożych ma ten pożytek, że wywołuje różne zdania o prawdzie i stawia je przed światło wiedzy naszej, ponieważ jeden tak to rozumie, inny inaczej. Ten jednak wykład ciemnego miejsca potwierdzony być powinien, bądź świadectwem rzeczy oczywistych, bądź przez inne miejsca Pisma Świętego, żadnej wątpliwości nie ulegające. Rozprawiając wiele o miejscu ciemnym, albo dojdziemy do odgadnienia myśli piszącego, albo choć ona i niejasną pozostanie, to jednakże przy sposobności rozprawiania nad tak ciemnym miejscem niejedną się inną prawdę wypowie. I ja przypuszczam, że nie będzie niedorzecznym i niezgodnym z dziełami Bożymi mniemanie takie, że przez światłość ową, co naprzód uczyniona była, rozumieć będziemy stworzenie aniołów i że odróżniono aniołów dobrych od nieczystych w tych słowach. I rozdzielił Bóg między światłem i ciemnością i nazwał Bóg światło dniem, a ciemności nazwał nocą. Tego odróżnienia mógł dokonać ten tylko, który mógł z góry wiedzieć, że jedni aniołowie upadną i pozbawieni światła prawdy w mrocznej swej pysze pozostaną, albowiem rozgraniczenie dwa dnia zwykłego, powszechnie nam znanego od nocy zwykłej, czyli światła fizycznego od ciemności fizycznych, powierzył Bóg owym pospolitym dla umysłów naszych dostępnym ciałom niebieskim. Niech się staną światła na utwierdzeniu nieba, aby świeciły nad ziemią i dzieliły między dniem i nocą. I nieco dalej mówi. I uczynił Bóg dwa światła wielkie, światło większe na pierwiastki dnia i światło mniejsze na pierwiastki nocy i gwiazdy. I postawił je Bóg na utwierdzeniu nieba świecić nad ziemią i rządzić dzień i noc, i dzielić między światłością a ciemnością. Natomiast podział czynić pomiędzy owym światłem, który jest święty zespół anielski, jaśniejący duchowo odblaskiem prawdy, a wręcz mu przeciwną ciemnością, to jest wstrętnymi duszami złych, od światła sprawiedliwości odpadłych aniołów. Taki podział czyni, czynić mógł tylko ten, przed którym nawet przyszłe zło, nie natury, lecz woli, nie mogło być zakryte i niewiadome.